Punkty A i C są przeciwległymi wierzchołkami prostokąta A B C D. Szukamy promienia okręgu opisanego na tym prostokącie. Zauważcie, że połowa odległości między punktami A i C jest promieniem okręgu. Odległość dwóch punktów od siebie obliczamy w następujący sposób. siedem odjąć minus jeden, osiem, osiem do kwadratu, sześćdziesiąt cztery. dziewięć odjąć trzy, sześć, sześć do kwadratu, trzydzieści sześć. Zatem prawidłowa jest odpowiedź C.